Siema, witam was w kolejnym odcinku z serii FIFA World. Jak się nie mylę, to już nasz siódmy odcinek. A więc zobaczmy. Brakuje nam 3 punktów do mistrzostwa, więc możliwe, że w tym odcinku będzie paczka. Tym składem zaczniemy sobie pierwszy mecz, a więc przechodzimy dalej. I szukamy swojego pierwszego przeciwnika. Przeciwnik został znaleziony. Już troje wybraliśmy. To co, zacznijmy mecz. Sprawdźmy skład przeciwnika. Fernando Torres, Marin oraz Szczęsny. Zobaczymy, czy Szczęsny będzie dzisiaj miał szczęście. Przejdźmy do meczu. Zaczynamy. Piękne podanie. Ktoś zakręcił. <laughs> Jeszcze raz. Wrzutka. Jest gol! Pellissier. Strzelcem bramki na 1-0 w 27 minucie. Po ładnej wrzutce Pellissier strzela głową i wygrywamy 1-0. Kolejna nasza akcja. Przejęcie piłki. Kolejne nasze przejęcie piłki. Podanie. Koniec pierwszej połowy. Jak na razie prowadzimy 1-0. To co? Czas zacząć drugą połowę. Wznawiamy mecz. Przeciwnik zaczyna drugą połowę. Groźna akcja przeciwnika. Fernando Torres. Strzał obok bramki. Kolejna nasza akcja. Przez podanie do Pellissiera. Pellissier. Strzał. Broni bramkarz. Jeszcze aj! Nie trafił w piłkę. Akcja. Akcja się tworzy. Przeszedł dobrze. Idzie. Tutaj. Przez podanie górą. Strzał. Broni bramkarz. Przestrzela. Jest go. Nie ma. Spalony. No, troszkę był na spalonym. Zaspał. Ale no okej. I tak prowadzimy 1-0.
Jeszcze przejęcie piłki. Strzał. Broni bramkarz. Jeszcze będzie rzut rożny. Rzuta. Strzał. Broni bramkarz. Bramkarz wybija. To jest koniec meczu. Wygrywamy 1-0. I w ten oto sposób zdobywamy mistrzostwo dziewiątej ligi. Więc przejdźmy dalej. To jest, awansujemy do ósmej ligi. No, na paczkę jeszcze nie mamy, ale jeszcze mamy jeden mecz, więc zagrajmy go. Zagrajmy sobie tym składem. Wyszukamy swojego przeciwnika. Przeciwnik został znaleziony. Aha, dobrze, okej, zaczynamy. Skład przeciwnika. No, przeciwnik chyba robi reprezentację Niemiec. No to co, czas zacząć mecz. Zacznę pierwszą połowę. Faul. Tak jest. Wrzutka. Aj, nie doszedł do piłki, ale jeszcze? Nie ma piłki. Groźna akcja przeciwnika. Podania. Strzał. Niestety przegrywamy 1-0 po 13 minutach. Helmes strzelcem bramki. Więc zacznijmy. Dobrze. Diouf, piękne podanie do Boriniego. Borini. Strzał. Tak jest. 1-0. 1-1, przepraszam za pomyłkę. Ale tak jest. Piękna bramka podcinką. Więc 1-1. Jeszcze przeciwnik wybija piłkę. To jest koniec pierwszej połowy. Jak na razie mecz jak najbardziej remisowy. Więc znów my mecz.
Groźna akcja przeciwnika. Podanie. Strzał nad poprzeczką. Akcja. Piękne podanie Diouf. Sam na sam. Strzał. Broni bramkarz. Ale czy Borini do tego dojdzie? Tak jest. Odbiło. Podanie. Przyjęcie. Strzał. Tak jest. GC. To jest klasa. Przyjęcie piłki na lewą nogę. Strzał. Jest gol. GC zdobył swoją debiutancką bramkę w naszym klubie. Oj, przeciwnik nie wytrzymał tremy i wyszedł. Więc wygraliśmy 2-1. Zdobyliśmy pierwsze 3 punkty w ósmej lidze. Przejdźmy dalej. Na paczkę zarobiliśmy. Wróćmy do centrali. Przejdźmy do sklepu. Złote paczki. I kupujemy. Co to będzie? Co to będzie? I... O mój Boże, nic ciekawego. No, tylko ten SO będzie do składu bynajmniej Bundesligi. Więc jak na razie w pierwszej paczce był GC, a w tej nic. No okej, weźmiemy wszystko do klubu. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. A więc do zobaczenia, dziękuję, cześć.